To był jeden z tych dusznych, małopolskich dni, gdy powietrze stoi w miejscu, a nawet śpiew ptaków zdaje się cięższy. Po pracy nie wróciłam do siebie do mieszkania w Krakowie. Zamiast tego skręciłam w kierunku miasteczka Wadowice, do domu mojej byłej teściowej Haliny. Były mąż, Marek, był w delegacji w Norwegii, a ja, mimo rozwodu, wciąż miałam z jego matką osobliwą więź. Ona twierdziła, że przygotowała dla mnie coś specjalnego na obiad. Nie pierwszy raz tak mówiła. Ale tym razem czułam, że coś się zmieniło. Już od wejścia uderzył mnie zapach lawendy i świeżego chleba z czarnuszką. Halina otworzyła mi drzwi osobiście, bosymi stopami dotykała chłodnych, kamiennych płytek. Miała na sobie długi, wiązany na boku, kremowy szlafrok, który miękko opadał na biodra, ledwo zakrywając uda. Jej rude włosy były spięte w niechlujny kok, a kilka kosmyków przyklejało się do rozgrzanego czoła. Wpadłaś wcześniej niż myślałam, uśmiechnęła się półgębkiem, jednym z tych uśmiechów, które nie pasują do wieku i statusu matki byłego. Usiadłyśmy w kuchni przy starym stole z rzeźbionymi nogami. Halina nalała wino do dwóch ciężkich kieliszków. Tylko jeden, na cierpliwość, że w ogóle jeszcze mnie odwiedzasz, powiedziała cicho, ale jej spojrzenie było intensywne. A może dlatego, że nie odwiedzasz Marka? Poczułam, jak fala ciepła przetacza się przez kark. Rozmowa była powierzchowna, o ogrodzie, o suszy, o nowym sąsiedzie, który nosi za obcisłe spodnie, jak na swój wiek. Ale między zdaniami pulsowało napięcie. Kiedy schyliła się do lodówki po drugą butelkę, jej szlafrok rozchylił się na wysokości ud. Udawałam, że patrzę w bok, ale kątem oka dostrzegłam delikatną, beżową pończochę i podwiązkę. Halina, lat pięćdziesiąt osiem, znała swoje ciało lepiej niż większość dwudziestolatek. I wiedziała, jak nim mówić. Zostań na noc, powiedziała nagle, jakby zapraszała mnie na partyjkę szachów. W sypialni gościnnej chłodniej. Okna otwarte, wiatraki już chodzą. Gdy odmawiałam, nie mówiła nic, tylko wstała, przeszła za mnie i zaczęła masować moje ramiona. Jej paznokcie były krótko przycięte, ale każde dotknięcie zostawiało ślad. Tak napięta jesteś. Wiem, że to nie praca. Odwróciłam się. Była tuż przy mnie. Jej zapach, wanilia, len i coś mineralnego działał jak narkotyk. Nasze twarze dzieliło kilka centymetrów. Nie mów nic, szepnęła. Nie chodzi o to, że nie powinnaś. Chodzi o to, że chcesz.
Moje usta się poruszyły, ale nie wyszło z nich żadne słowo. I wtedy usłyszałyśmy szum silnika. Halina się odsunęła. Zakryła ramiona, poprawiła szlafrok. To tylko kurier. Ale nie dzisiaj, nie jeszcze. Spojrzała mi prosto w oczy. To dopiero początek, Aniu. Wróciłam do Krakowa, ale noc nie przyniosła ulgi. Myśli krążyły wokół Haliny, jej głosu, dotyku, spojrzenia, którego nie dało się zignorować. I wtedy, dwa dni później, dostałam wiadomość. Minęło kilka dni. Próbowałam wrócić do codzienności. Praca w biurze reklamy na Zwierzynieckiej nie była szczególnie porywająca, ale dawała rytm, którego potrzebowałam, by zagłuszyć myśli. A jednak każde kliknięcie myszką, każdy dźwięk ekspresu do kawy przypominał mi o tamtym popołudniu. O Halinie. Wieczorami unikałam patrzenia w telefon. Ale on tam był. Cichy, nieruchomy. Jakby wiedział, że prędzej czy później sięgnę po niego. I w końcu, w środę, tuż po dwudziestej pierwszej, ekran rozbłysnął. Tylko jedno zdanie. Jutro wieczorem będę sama. Mam ochotę na rozmowę. O rzeczach, o których się milczy. Nie odpowiedziałam od razu. Poszłam pod prysznic. Woda była gorąca, parowała, zmywała dzień, ale nie zmywała napięcia. Stałam naga przed lustrem. Zawsze uważałam się za kobietę przeciętną, ciemny blond, pieprzyk pod okiem, pełne biodra, które matka nazywała kobiecością, a ja kiedyś problematycznym rozmiarem. Ale tego wieczoru patrzyłam na siebie inaczej. Jakby moje ciało miało wartość, której nigdy nie dostrzegałam. Może dlatego, że ona je widziała. Nawet jeśli nie wprost. W czwartek nie zjadłam kolacji. Wypiłam tylko kieliszek prosecco i ruszyłam w stronę Wadowic. Tym razem nie było zawahania. Ciekawość? Potrzeba? Może jedno i drugie. Dom Haliny był przy ulicy Mickiewicza, na końcu spokojnej alei. Kiedy zapukałam, otworzyła natychmiast. Miała na sobie ciemnoniebieską sukienkę z krótkim rękawem i wiązaniem w talii. Buty? Żadne. Jej stopy jak zwykle były bose. Palce pomalowane na burgundowo. Biżuterii niemal brak, tylko cienka bransoletka z czarnego sznurka na lewej kostce. Wiedziałam, że przyjedziesz, powiedziała cicho i wpuściła mnie do środka. W salonie panował półmrok. Świece o zapachu bursztynu, miękki jazz sączący się z głośników, zapach mięty i skóry.
Na stoliku dwa kieliszki. Czerwone wino już nalane. Ona usiadła na kanapie i pokazała miejsce naprzeciw. Nie obok. Jeszcze nie. Dlaczego ja? Zapytałam. Nie umiałam już dłużej udawać obojętności. Bo jesteś prawdziwa, odpowiedziała bez wahania. Nie udajesz. Nie nosisz masek. I twoje milczenie mówi więcej niż słowa wielu ludzi. Pociągnęłam łyk wina. Było ciężkie, intensywne. Dokładnie takie, jak atmosfera, która wisiała w powietrzu. Wiesz, że to nie jest zwykłe? Dodałam cicho. Właśnie dlatego nie można tego zostawić. Jeśli coś jest niezwykłe, to znaczy, że warte ryzyka. Usiadła naprzeciw, założyła nogę na nogę. Sukienka uniosła się lekko. Cienki materiał odsłonił fragment uda wystarczająco, by zawstydzić, ale nie przekroczyć granicy. Jej spojrzenie przeszywało mnie na wskroś. Nie dotknę cię, jeśli nie chcesz, powiedziała. Ale wiem, że chcesz. Chociaż jeszcze sobie tego nie mówisz. Nie odpowiedziałam. Palce dłoni same zaczęły nerwowo ugniatać materiał sukienki. Chciałam czegoś. Bliskości? Prawdy? Dłoni na karku? Wstała. Podeszła powoli. Przesunęła palcem po moim policzku, jakby sprawdzała, czy jeszcze się nie rozpłynę w powietrzu. Nie bój się siebie, wyszeptała. Ani mnie kropka. Zamknęłam oczy. I wtedy dotknęła moich włosów. Powoli, czule, z precyzją. Jakby czytała z mojej skóry. Trwało to może minutę, może wieczność. Nic więcej się nie wydarzyło. A jednak miałam wrażenie, że przekroczyłam próg, zza którego nie ma powrotu. Kiedy wyszłam z domu, noc była chłodna. Na policzkach czułam jeszcze ciepło jej dłoni. Na karku dreszcz. A w głowie jedno zdanie. To dopiero początek. Po tamtym wieczorze coś we mnie pękło. Nie dramatycznie. Raczej cicho, podskórnie, jakby ktoś przestawił delikatnie zwrotnicę w moim wnętrzu. Życie z pozoru wróciło na właściwe tory, praca, zakupy, telefon od matki z Zamościa, która pytała, czy jem ciepłe posiłki i dlaczego jeszcze nie wyszłam ponownie za mąż. Ale każda czynność była teraz jakby powleczona cienką warstwą napięcia. Napięcia, które pachniało lawendą i czerwonym winem. W głowie ciągle Halina. Jej oczy.
Jej dłonie. Jej głos, który mówił rzeczy, jakich nikt wcześniej nie miał odwagi mi powiedzieć. Minął tydzień. Cisza. Żadnej wiadomości. Żadnego myślisz o mnie? Tylko echo. Zaczęłam się zastanawiać, czy to wszystko nie było jedynie kaprysem. Jej, moim, nas obu. Czy możliwe, że się pomyliłam? Że źle odczytałam jej intencje? Ale wtedy, w sobotni poranek, gdy szłam przez Plac Nowy w Krakowie, wśród dźwięków targu staroci i zapachu obwarzanków, przyszła wiadomość. Dziś wieczorem księżyc będzie w pełni. Wpadnij. Mam dla ciebie prezent. Albo próbę. Nie odpowiedziałam. Ale wiedziała, że przyjadę. Dom Haliny tym razem wyglądał inaczej. Rolety były opuszczone, światło sączyło się tylko przez szczelinę przy wejściu. Drzwi otworzyły się, zanim zdążyłam zapukać. Ona stała tam, nie w szlafroku, nie w sukience. Miała na sobie długą, śliwkową koszulę z jedwabiu, zapiętą pod szyję, z rozcięciem z boku aż po biodro. Na szyi cienki, czarny pasek z małą srebrną klamrą. Gołe stopy, jak zawsze. I czerwony lakier na paznokciach. Mocniejszy niż poprzednio. Wejdź. Tylko zdejmij buty. Jej głos był miękki, ale bez śladu uśmiechu. Salon pachniał pieprzem i czymś jeszcze, może świeżo zaparzoną szałwią? Na stole stało jedno krzesło. Drugiego nie było. Zamiast tego poduszka na podłodze. Usiądziesz tam. Powiedziała spokojnie, nie jak rozkaz, bardziej jak fakt. Poczułam ukłucie niepewności. Ale zrobiłam to. Usiadłam na poduszce, jakby to był rytuał. Ona za mną. Podeszła bezszelestnie, rozpuściła moje włosy i zaczęła je powoli czesać palcami. Nie szczotką. Dłonią. W milczeniu. Czujesz, jak drży twoje ciało? Zapytała cicho. Nie bój się tego. Drżenie to język duszy. Jej dłonie sunęły się niżej, na kark, na ramiona. Nigdzie nie przekraczały granicy. Ale każda sekunda była zawieszona między przyzwoleniem a prowokacją. Jej paznokcie muskały skórę z precyzją, jakby chciała zostawić ślad, ale tylko w pamięci. Wiesz, co to jest kontrolowana bliskość? Wyszeptała. To największa tortura i największy prezent jednocześnie.
Nie odpowiedziałam. Siedziałam w bezruchu, zamknięta między sobą a nią, między dotykiem a oczekiwaniem. W pewnym momencie nachyliła się nad moim uchem. Jeśli chcesz, mogę sprawić, że nic nie będzie już takie samo. Ale musisz powiedzieć to na głos. Zadrżałam. Gardło miałam suche. Serce waliło. Ale nie potrafiłam nic powiedzieć. I wtedy ona się odsunęła. Po prostu. Bez cienia złości. Usiadła w fotelu, jakby właśnie zakończyła jakiś eksperyment. Nie jesteś jeszcze gotowa. Ale będziesz. Wyszłam późno. Noc była chłodna, a moje stopy nagie tak, zdjęłam sandały i zostawiłam je w korytarzu. W dłoni miałam cienką opaskę, jaką mi podała na pożegnanie. Nie powiedziała, co oznacza. Ale wiedziałam, że to symbol. Może zaproszenie. Tego wieczoru nie zasnęłam. Leżałam naga w łóżku, w ciemności, z opaską owiniętą wokół nadgarstka. I czekałam. Minęły trzy tygodnie. Trzy pełne tygodnie, podczas których nie wydarzyło się nic, a jednak wszystko się zmieniło. Starałam się funkcjonować normalnie. Zakupy w Biedronce, raporty dla klienta z Katowic, weekendowa kawa z koleżanką w Nowej Hucie. Nawet śmiałam się głośno, tak jak dawniej. Ale w środku moje ciało wciąż pamiętało dłonie Haliny. Jej cichy głos. Jej zapach, pieprz i szałwia. Czasem, w autobusie, wystarczyło, że ktoś za mną szeptał, a całe moje ciało napinało się, jakby znowu siedziało na tej poduszce, czekając, aż ktoś rozkaże lub pozwoli. I wtedy przyszła wiadomość. Inna niż wszystkie. Zgubiłam klucz do piwnicy. Może ty go znajdziesz? Z pozoru absurdalna. Ale ja wiedziałam, co to znaczy. Było w tym coś z kodu. Z wyzwania. Z gry, którą obie już rozumiałyśmy bez słów. Dom Haliny był otwarty. W środku chłodno, mimo upału na zewnątrz. Kiedy weszłam, nie przywitała mnie w progu. Usłyszałam tylko jej głos, z góry. Piwnica. Światło działa. Klucz może być na hakach przy schodach.
Zeszłam w dół. Schody skrzypiały lekko. Piwnica nie była ciemna ani wilgotna, przeciwnie. Pachniało tam czysto, świeżo. Na ścianach wisiały narzędzia ogrodnicze, skrzynki z winem, stara sołówka przykryta kocem w kratę. I pośrodku pudełko. Niewielkie, obite czarnym materiałem, z tasiemką. Otworzyłam je. W środku klucz. I coś jeszcze. Złożony starannie kawałek bordowego jedwabiu. I karteczka, to za odwagę. Dotknęłam materiału. Był chłodny, miękki, jak skóra. Odwróciłam się i wtedy zobaczyłam ją. Stała w drzwiach piwnicy. Ubrana w ciemne, dopasowane spodnie i luźną bluzkę z transparentnym rękawem. W ręku trzymała drugą tasiemkę, identyczną jak ta z pudełka. Chciałam sprawdzić, czy jeszcze potrafisz schodzić w głąb. Powiedziała. Nie wiem, co to wszystko znaczy, odpowiedziałam cicho. Nie musisz wiedzieć. Wystarczy, że czujesz. Podeszła bliżej. Dotknęła mojego nadgarstka. Wiesz, są różne rodzaje bliskości. Jedna, która mówi, przytul mnie. Inna, która mówi, zniszcz mnie. A jeszcze inna, najtrudniejsza, która prosi, ukształtuj mnie od nowa. Stałyśmy w tej piwnicy długo. Milcząc. A potem ona zrobiła coś, czego się nie spodziewałam. Uklękła przede mną i zawiązała tasiemkę wokół mojego nadgarstka. Teraz jesteś gotowa. Wyszłyśmy na górę w milczeniu. W salonie czekał na nas ciepły napar z ziół. Zamiast wina. Zamiast nocy pełnej napięcia był wieczór pełen czułości. Usiadłyśmy razem na sofie, pod kocem. Jej głowa spoczęła na moim ramieniu. Pierwszy raz to ja byłam tą, która obejmowała. Czasem najgłębsza intymność to ta, w której nikt nikogo nie dotyka, powiedziała, przymykając oczy. I wtedy zrozumiałam, Halina uczy mnie czegoś więcej niż pragnienia. Uczy mnie siebie. I tego, jak dawać siebie komuś bez utraty kontroli. Zasnęłam przy niej. Obudziłam się w środku nocy. Kiedy wychodziłam, pod drzwiami leżała kolejna karteczka. To jeszcze nie koniec. To dopiero początek.
Wrzesień przyszedł nagle. Powietrze zmieniło zapach, mniej było w nim lip i kurzu, więcej wilgoci, dymu i ciszy. Dni stawały się krótsze, a wieczory bardziej wymagające. I w tej zmieniającej się porze roku coś pękło także między mną a Haliną. Nie był to wybuch. Raczej pęknięcie porcelany. Ciche, ledwo zauważalne, ale nieodwracalne. Wszystko zaczęło się od tego, że Marek wrócił na stałe do Polski. Wprowadził się znów do mieszkania po ojcu, a jego nowa partnerka, Sylwia, pojawiała się coraz częściej. Zaczęli planować ślub. Halina nie powiedziała mi ani słowa o tym. Dowiedziałam się od sąsiadki, pani Dziuby, która zawsze wie wszystko pierwsza. Zadzwoniłam do niej dopiero dwa dni później. Czy to prawda? Zapytałam, stojąc w przejściu pomiędzy moją kuchnią a salonem, trzymając telefon tak, jakby ważył tonę. Prawda, odpowiedziała bez wahania. Nie chciałam ci mówić, bo nie miało to już znaczenia. Dla mnie miało. Cisza. A potem tylko: przyjdź dziś. Ale ostatni raz. Potem musisz wybrać, Aniu. Ja już wybrałam. Tego wieczoru nie wzięłam torebki. Tylko klucz. Tak, wciąż miałam zapasowy do jej domu. Zawsze twierdziła, że jestem wyjątkiem. Gdy weszłam, dom był pusty. Bez muzyki, bez świec, bez herbaty na stoliku. Tylko ona, w sypialni, stojąca tyłem do lustra, ubrana w czarne body z długimi rękawami, nogi bose, włosy rozpuszczone. Wyglądała młodo. Nie przez wiek, ale przez siłę, którą miała tylko wtedy, gdy coś się kończyło. Odwróciła się powoli. Jej oczy były suche, ale w ich kącikach czaiło się coś niebezpiecznego. Nie chcę cię zostawić z niczym, powiedziała. Podeszła i wręczyła mi cienką kopertę. W środku zdjęcie. Czarno-białe. Moje. Siedzące na poduszce w piwnicy, z zawiązaną tasiemką na nadgarstku. Nie wiedziałam, że ktoś wtedy zrobił zdjęcie. To dowód. Że byłaś. Że czułaś. Szepnęła. To szantaż? Zapytałam półgłosem. Nie.
To dar. Jeśli kiedyś zapomnisz, kim byłaś tutaj, otwórz to zdjęcie. Bo tam jesteś ty. Prawdziwa. Objęłam ją. Nie seksualnie. Nie dramatycznie. Po prostu. Bo ciało nie zawsze potrzebuje instrukcji. Czasem samo wie, kiedy zbliżenie znaczy więcej niż akt. Halina położyła głowę na moim ramieniu. Sylwia mnie nienawidzi, powiedziała nagle. Czuję, że coś było. Że coś ciągle jest. Ale ona nie wie, że nie chodziło o Marka. To była nasza historia, odpowiedziałam. I jest, poprawiła. Bo dopóki ją pamiętamy, nic nie zginęło. Zostałam z nią do świtu. Spałyśmy obok siebie, nie dotykając się. Ale wiedziałam, że każda z nas czuwa. Nie z lęku. Z wdzięczności. Za to, co się wydarzyło. Rano, gdy zbierałam się do wyjścia, Halina wręczyła mi małą, czarną szkatułkę. W środku cienki łańcuszek z zawieszką w kształcie klucza. To nie do drzwi, uśmiechnęła się lekko. To do ciebie, kropka. Nie zapytałam, co miała na myśli. Wiedziałam. Zrozumiałam wszystko, wychodząc chłodny poranek. Jesienne liście tańczyły na wietrze, a w sercu czułam spokój, pierwszy raz od miesięcy. Ale zanim zamknęłam furtkę, usłyszałam jeszcze jedno. Jej głos, cichy, ledwo słyszalny przez uchylone okno. Jeśli kiedykolwiek znów się zgubisz, wróć. Ale wtedy ja już nie będę czekać. Tylko drzwi będą. I wtedy zrozumiałam, że nic już nie będzie jak dawniej. Ale to nie znaczyło, że będzie gorzej. To po prostu coś innego.